Najnowsza dostępna terapia skierowana jest do pacjentek cierpiących na endometriozę i ma na celu ocenę skuteczności i bezpieczeństwa leku w leczeniu bólu miednicy związanego z tym schorzeniem. Terapia wykorzystuje lek, który stanowi modyfikację doustnej hormonalnej tabletki antykoncepcyjnej już dopuszczonej do obrotu w Europie i USA. Składnikiem aktywnym leku jest drospirenon, syntetyczny progestagen należący do grupy hormonów płciowych. Innowacyjna terapia drospirenonem stanowi realną alternatywę dla obecnie dostępnych metod leczenia endometriozy. Polega na podawaniu leku w schemacie ciągłym, w którym przez 24 dni pacjentka przyjmuje lek w dawce 4 mg, a czterodniowy okres bez hormonów zostaje zastąpiony podawaniem leku w mniejszych dawkach. Poprzez wyeliminowanie okresu wolnego od hormonów, proponowany schemat dawkowania indukuje brak miesiączki i zmniejsza ryzyko wystąpienia owulacji. Przewiduje się, iż udział w badaniu potrwa około 6 miesięcy. Zakłada się 5 wizyt w ośrodku, a także regularne wizyty telefoniczne przeprowadzone przez personel ośrodka.